Witamy Państwa bardzo serdecznie. Robert Binkiewicz.
I Tomasz Domański.
Zapraszamy Państwa na materiał poświęcony zastosowaniu adiuwantów w uprawach sadowniczych. Co to są te adiuwanty, dlaczego i w jakich sytuacjach warto, a nawet powinniśmy je e, wykorzystywać? O tym w dzisiejszym materiale. E, Tomek powie o, o zastosowaniu w uprawach jagodowych, ja powiem troszeczkę o sadach. Kiedyś mówiło się po prostu zwilżacz. Dodaj czy dodać zwilżacz do zabiegu. A to dlatego, że no, nie mieliśmy dostępnych e, aż tylu rozwiązań e, z bardziej zaawansowanymi e, preparatami pomocniczymi, jakimi są adiuwanty. Dlatego mówiło się potocznie zwilżacz, czyli zwykły produkt, który miał po prostu przykleić e, preparat, środek e, ochrony do roślin, do liści. W tej chwili e, mamy dużo większe możliwości, ponieważ tych produktów jest o wiele więcej, są bardziej zaawansowane, a przede wszystkim mają dużo większe możliwości niż te e, zwilżacze z tamtej epoki. E, czyli generalnie środki pomocnicze, tak najprościej mówiąc, produkty, preparaty pomocnicze, które mają na celu poprawić skuteczność zabiegów głównie środkami ochrony roślin. Mamy różne sytuacje. Trzeba czasami wykonać zabieg pilny, w nie do końca idealnych warunkach pogodowych. Jest obawa zmycia preparatu po zabiegu. Jest konieczność, jest konieczność dotarcia z preparatem gdzieś do miejsc takich, do których, do których sam preparat, ciecz robocza podczas zabiegu nie jest w stanie dotrzeć. Albo na przykład obawiamy się też tego, że środek po zabiegu zbyt szybko odparuje, nie zdąży wchłonąć, pobrać roślina go i tak dalej. Więc takich różnych sytuacji jest sporo, zarówno przy tych zabiegach nalistnych, jak i doglebowych. Ale o tym już Tomek. Tomku, poproszę Cię o wyjaśnienie tych kwestii, jak Ty pozycjonujesz adiuwanty, jakie polecasz w uprawach jagodowych.
Dziękuję, Robert, za przedstawienie e, pogłównie tematu. E, ja w tym e, krótkim materiale chciałbym scharakteryzować e, kilka produktów, które dedykuję i które polecam w uprawach jagodowych. Chciałbym teraz przedstawić Państwu kilka adiuwantów, które polecam do wykorzystania na plantacjach upraw jagodowych. Nie tylko truskawki, ale również na plantacjach malin, borówek, porzeczek. Jakie to adiuwanty? Przede wszystkim adiuwanty, które stosujemy łącznie z herbicydami doglebowymi, z takimi jak Stomp czy też Devrinol, Tych herbicydów nie powinniśmy stosować solo. Zawsze powinniśmy dodawać do tego dobry adiuwant, jakim jest remix czy też resume. Dlaczego? No przede wszystkim, żeby jak najlepiej wykorzystać te zabiegi herbicydowe, żeby te herbicydy były wykorzystane w maksymalnym stopniu, a przy tym nie uszkadzały naszych roślin. Remix i resume zapobiegają znoszeniu cieczy, cieczy użytkowej w trakcie zabiegu. Poprawiają również osadzanie i przyleganie cieczy użytkowej do powierzchni gleby. A to jest bardzo ważne, ponieważ nie chcemy, żeby ta substancja aktywna została znoszona poza obręb naszego pola, jak również chcemy, żeby ona była w tej wierzchniej warstwie gleby, tam gdzie będą kiełkowały chwasty i gdzie ten herbicyd będzie najbardziej potrzebny. Dlatego stosując te dwa adiuwanty, na pewno poprawimy znacznie wykorzystanie tych herbicydów doglebowych. Oprócz tego preparaty, te, te adiuwanty stosowane łącznie z herbicydami zapobiegają przemieszczaniu się substancji aktywnej w głąb, czyli w strefę korzeniową roślin. I oczywiście dzięki temu, że nie przenoszą się do strefy korzeniowej, herbicydy nie wywołują żadnych fitotoksyczności na roślinach. Dlatego jeszcze raz powinniśmy łącznie właśnie z herbicydami doglebowymi stosować adiuwanty Remix i Resume, bo to jest po prostu bezpieczeństwo naszych roślin i lepsze wykorzystanie tych preparatów, tych herbicydów. Kolejne adiuwanty, które proponuję dla upraw właśnie jagodowych, to Flipper i Aprentis, adiuwanty silikonowe. Dlaczego te adiuwanty? No przede wszystkim poprawiają przyleganie cieczy użytkowej do roślin. Proszę Państwa, truskawki na przykład często są opryskiwane opryskiwaczami bez pomocniczego strumienia powietrza. Czyli nie jesteśmy dobrze w stanie dobrze dotrzeć z cieczą użytkową do każdej części rośliny. A kiedy wykonujemy zabiegi preparatami takimi jak Kobe, Mospilan, czyli zawierającymi acetamipryd, musimy dokładnie pokryć cieczą użytkową rośliny. Dlatego do, dodanie takich adiuwantów właśnie jak Flipper czy też Aprentis pozwoli nam nawet na przemieszczenie się cieczy użytkowej w, po oprysku na spodnią stronę liścia, czy też na liście, które nie zostały w stu procentach pokryte. Dzięki tym adiuwantom ciecz użytkowa jest rozprowadzona po powierzchni całego liścia, zmniejsza też, dzięki użyciu tych adiuwantów zmniejsza się napięcie cieczy użytkowej i to oczywiście poprawia również zabiegi, które stosujemy. Bardzo ważne są zabiegi przeciwko kwieciakowi, przeciwko zmiennikowi na plantacji truskawek i tam stosowanie właśnie tych adiuwantów, Flippera, Aprentisa, pozwoli nam lepiej wykorzystać substancje aktywne i przede wszystkim lepiej zwalczyć te szkodniki. Dlatego tutaj właśnie do, przede wszystkim do insektycydów, czy też do fungicydów, gdzie mamy trudno dostępne miejsca roślin, zalecam używać właśnie tych dwóch adiuwantów.
Jeden adiuwant, który polecam do stosowania łącznie z fertygacją, to Aqualink. Dlaczego ten, ten adiuwant? Dlatego, że no, mamy te deficyty wody na naszych plantacjach. Często dochodzi do przesuszenia gleby. Nawet na glebach lekkich, piaszczystych nawadnianie powinno być wykonywane codziennie, a nie zawsze jest to możliwe. Dlatego zastosowanie tego adiuwantu spowoduje, że ta woda, którą dostarczamy właśnie poprzez systemy fertygacyjne, będzie dostępna dla roślin, będzie ona w strefie korzeniowej. Woda nie będzie wymywana w głębsze partie gleby, będzie się rozprowadzała po tej wierzchniej warstwie gleby, tam gdzie jest system korzeniowy roślin. I również Aqualink będzie zapobiegał odparowywaniu wody do atmosfery. Dlatego zastosowanie Aqualinku to na pewno lepsze wykorzystanie wody, którą dostarczamy. Jak wiemy, woda jest dosyć droga, często te źródła wody, które mamy na plantacjach, są dosyć małe i nie pozwalają nam na optymalne nawadnianie plantacji. Dlatego tutaj zastosowanie Aqualinku będzie maksymalnym wykorzystaniem właśnie wody. Dlatego łącznie z fertygacją polecam właśnie stosować Aqualink. To tyle, jeżeli chodzi o te najważniejsze adiuwanty polecane w uprawach jagodowych. W drugiej części Robert przedstawi te adiuwanty, które są w tej chwili dedykowane do upraw sadowniczych. Dziękuję bardzo.
Jak stosować adiuwanty w sadach? Jak wykorzystać ich najlepsze właściwości do tego, aby poprawić skuteczność zabiegów ochroniarskich? Mamy kilka produktów, które w konkretnych przypadkach, w konkretnych zabiegach i okolicznościach warto wykorzystać do tego, aby uzyskać jak najlepszą efektywność zabiegów ochrony. Takim najbardziej popularnym i najpowszechniej stosowanym adiuwantem w sadach jest adiuwant silikonowy. Właściwie adiuwanty silikonowe, bo jest to flipper, ale również od tego sezonu Aprentis. Co daje nam ten adiuwant, jakie korzyści i jak wpływa na, na poprawę skuteczności zabiegu? W takich sytuacjach, kiedy zależy nam, nam na jak najlepszym pokryciu liści, pokryciu roślin cieczą roboczą, to właśnie zastosowanie mają adiuwanty silikonowe. Więc większość, zdecydowana większość zabiegów insektycydowych, tam gdzie stosujemy chociażby acetamipryd, kobem, ospilan albo tepeki, afinto do zwalczania mszyc, ale to również akarycydy, tam gdzie zwalczamy przędziorki, tam, tam jest konieczne właściwie do najlepszej skuteczności zastosowanie również takiego typu adiuwantu silikonowego. Ale to nie tylko insektycydy, bo również i fungicydy. Takim przykładem są zabiegi mączniakobójcze i w przypadku właśnie tych zabiegów, chociażby preparaty Nimrod, Cyflux, Penkona, wymagają właśnie z dodatku takiego adiuwantu silikonowego w celu również jak najlepszego pokrycia roślin cieczą roboczą.
Od tego sezonu e, dwa adiuwanty silikonowe w naszej ofercie, Flipper i Aprentis. Czym się różnią? Między innymi tym, że Flipper jest dłużej na rynku i już jest znany przez, przez plantatorów i sadowników. Aprentis od tego sezonu, ale również i koncentracją, stężeniem substancji aktywnej. Flipper jest bardziej stężonym produktem, więc stosujemy niższą dawkę, Aprentis wyższa dawka tego adiuwantu jest polecana. Kolejna grupa adiuwantów i kolejny produkt to jest Prolonger. Często pytacie nas Państwo, no, jakie są różnice pomiędzy tymi poszczególnymi adiuwantami, w jakich sytuacjach zastosować Flipper, a w jakich Prolonger. Otóż Prolonger polecamy szczególnie do takich zabiegów, gdzie jest konieczny do wykonania pilny zabieg, a jest obawa o zmycie preparatu przez deszcz nadchodzący. Więc Prolonger zabezpiecza, ogranicza ewentualne zmycie zabiegu, zmycie preparatu przez deszcz. To po pierwsze, to jest jedno zastosowanie. Kolejne zastosowanie w sytuacjach, kiedy obawiamy się o, o szybkie odparowanie preparatu po zabiegu i, i taką krótką stabilność tego, tego, tej cieczy roboczej na roślinie. Więc w takich sytuacjach również Prolonger utrzymuje dłużej ciecz roboczą i wraz z tym preparat na roślinie, dzięki czemu wydłużony jest okres działania i e, wyższa efektywność danego zabiegu. E, Często to, jest, to są herbicydy systemiczne, ale również, ale również fungicydy. Tam, gdzie chcemy też, gdzie chcemy też zastosować interwencyjny zabieg fungicydem układowym, to wtedy również to Prolonger ma zastosowanie. Dlaczego? Dlatego, że również jest dużo lepsze pobieranie substancji aktywnej systemicznie przez roślinę. Na dowód tego badania i doświadczenia wykonane kilka lat temu z abamektyną potwierdziły właśnie dużo wyższą skuteczność abamektyny wraz z tym adiuwantem, konkretnie z prolongerem. Czyli ta abamektyna, która powinna być jak najszybciej pobrana przez młode liście roślin, właśnie z adiuwantem Prolonger wykazuje najwyższą skuteczność. Kolejne adiuwanty, kolejne produkty to jest grupa produktów, które nazywane są jako kondycjonery wody, czyli tam, gdzie chcemy obniżyć pH cieczy roboczej, gdzie chcemy stworzyć mieszaninę kilku preparatów, kilku pestycydów i obawiamy się o skuteczność tych wszystkich substancji, tam mają zastosowanie właśnie takie produkty. W naszej ofercie mamy dwa takie produkty. Jeden to jest Acidemax od niedawna, ale drugi, może bardziej znany Państwu, to Active pięć. Acidemax e, polecany szczególnie do, w sytuacji, kiedy chcemy obniżyć pH cieczy roboczej, delikatnie zakwasić ciecz roboczą, czyli z, z, kiedy stosujemy gibereliny, kiedy stosujemy regulatory wzrostu, proheksadion wapnia, korto, regalis, ale czasami, kiedy jest wskazane, wymagane, to właśnie w przypadku nawet insektycydów, takim, takim, takim przykładem jest imidan, gdzie, gdzie ta ciecz robocza powinna być nieco zakwaszona. W takich sytuacjach polecany jest Acidemax. Co z drugim? Active pięć. Zapytacie Państwo, no dobrze, tamten zakwasza, a ten co też zakwasza, tylko tak, ale ma pozostałe wszystkie właściwości każdego z tych adiuwantów, które wymieniłem wcześniej. Więc można powiedzieć, że Active pięć jest takim kompletnym adiuwantem, kompletnym produktem, który nam daje wiele korzyści, właściwie wszystkie te, które wcześniej wymieniłem, czyli i zakwasza wodę, obniża pH, ale również wiąże jony wapnia, żelaza, magnezu, tam gdzie po prostu obawiamy się o skuteczność zabiegu spowodowaną właśnie jakością wody, gdzie mamy twardą wodę i gdzie właśnie te, te jony tych pierwiastków ograniczają skuteczność, skuteczność danego zabiegu. To jest właśnie Active pięć. Dodatkowo również pełni tą funkcję jak adiuwanty silikonowe, czyli poprawia przyczepność, zmniejsza napięcie powierzchniowe cieczy roboczej i poprawia pokrycie preparatem roślin. To jest Active pięć jako kompletny adiuwant. Na koniec Defoma, czyli znane już Państwu rozwiązanie w sytuacjach, kiedy obawiamy się o nadmierne pienienie się cieczy roboczej, kiedy robimy skomplikowaną mieszaninę wielu preparatów, czasami w przypadku herbicydów ma to miejsce, ale również i, i fungicydów. E, dlatego Defoma to jest, to jest ten produkt, który e, nam e, zbije tą pianę, produkty się wtedy nie pienią. Mamy również stabilne mm, ciśnienie cieczy roboczej podczas zabiegu, ale i mniej kłopotów z ewentualną, e, z ewentualną stratą w postaci pienienia się e, preparatów w zbiorniku opryskiwacza.
To wszystko, jeśli chodzi o, o krótki przegląd adiuwantów i rekomendacje co do wykorzystania ich właściwości w uprawach sadowniczych. Jest, jest tych informacji sporo, ale warto przed wyborem właśnie wykorzystać je do tego, aby w pełni, w pełni skorzystać z właściwości adiuwantów, które poprawiają skuteczność zabiegów ochroniarskich w sadach.